Wierzę w imię Jezus. Jesteś królem, jesteś królem, królem jest Bóg. Jesteś królem, jesteś królem, królem jest Bóg. Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, stawajmy przed obliczem Boga, wielbiąc Go. Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, stawajmy przed obliczem Boga, wielbiąc Go.
Pewien mądry i doświadczony rabin zadał kiedyś swoim uczniom pytanie: jak rozróżnić, kiedy kończy się noc, a zaczyna dzień? Pomysłów było kilka. Pierwszy uczeń odpowiedział, że wtedy, kiedy będzie można z łatwością odróżnić owcę od psa. Rabin jednak powiedział, że jest to błędna odpowiedź. Drugi uczeń zaproponował, że wtedy, kiedy będzie można z łatwością rozróżnić drzewo daktylowe od figowego. Ale i ta odpowiedź okazała się błędna. Uczniowie więc zapytali rabina, kiedy tak właściwie kończy się noc, a zaczyna dzień? A rabin im wtedy odpowiedział: wtedy, kiedy będzie można dojrzeć w każdym człowieku swojego brata i siostrę. Wtedy kończy się w naszym sercu noc, a zaczyna dzień. Oprócz takiej nocy zewnętrznej, jaką prawdopodobnie teraz widzisz za oknem, zdarza się w naszych sercach taka noc wewnętrzna, która pojawia się wtedy, kiedy nie potrafimy na kogoś patrzeć z miłością. I tu chodzi o taką miłość braterską, gdzie też czasem oczywiście są kłótnie, jakieś sprzeczki, jak to w rodzeństwie, jak to w rodzinie. Ale jednak zawsze każda sprzeczka kończy się pogodzeniem. I niech tak będzie między nami i innymi ludźmi. Dobranoc.